Czy planujesz wziąć udział w targach w Polsce lub za granicą? Jeśli tak, to trafiłeś idealnie. Od ponad dwunastu lat organizujemy firmom wyjazdy na targi na wszystkich kontynentach. W Europie, Azji, Ameryce i Afryce. Współpracujemy z największymi organizatorami targów na całym świecie. Pracujemy z klientami z każdej branży, w szczególności spożywczej, motoryzacyjnej, elektrotechnicznej, kosmetycznej, meblowej, rolniczej i wielu innych. Zajmiemy się kompleksową organizacją zarówno stoiska, jak również Twojego wyjazdu. Dostosujemy do Twojego budżetu projekt stoiska i Twoją prezentację na targach. To wcale nie musi zrujnować Twojego budżetu. Rozpoczynamy od podpisania umowy, a potem zabieramy się do pracy. Z planu hali targowej wybierzemy idealne dla Ciebie stoisko. Pomożemy Ci dobrać powierzchnię, jakiej potrzebujesz. dwa na trzy, trzy na sześć, dziesięć na dziesięć? Żaden problem. Wykładzina, witryny, oświetlenie. Ustalimy to wspólnie i zajmiemy się realizacją. Zastanawiasz się nad projektem stoiska? Poczekaj. Zrobimy to za Ciebie całkowicie za darmo. Jedyne, co musisz zrobić, to zaakceptować. Zaprojektowane stoisko zbudujemy idealnie, zgodnie z projektem i na czas. Zajmiemy się całą logistyką, dokumentacją i odprawami celnymi. Jedyne, o czym musisz pamiętać, to spakowanie siebie. Pomożemy Ci zarezerwować hotel i lot. Dopilnujemy, abyś wygodnie i bez problemów trafił z Polski wprost na targi. Do dyspozycji jesteśmy również podczas trwania targów. Możemy pomóc Ci zorganizować tłumaczy, hostessy i inne niezbędne materiały. Reszta jest w Twoich rękach. Zdobywaj kontakty i rozwijaj swój biznes. Po męczącym dniu targowym zadbamy o integrację. Po udanych targach zajmiemy się demontażem stoiska, a następnie powrotem do Polski. Możesz być spokojny. Robiliśmy to setki razy. W swojej bazie mamy dziesiątki zadowolonych firm, które współpracują z nami przez wiele lat. Wiele z nich zadaje nam pytania dotyczące dalszej współpracy. Czy zabierzecie nas też do Dubaju, Moskwy, New Delhi, Frankfurtu? Oczywiście zabierzemy. Dla nas granice nie istnieją. Perfekt A R. w w w kropka perfekt myślnik a r kropka p l.